W województwie pomorskim mamy sześć sklepów medycznych, trzy są zlokalizowane w Trójmieście, dwa w Gdyni, jeden w Gdańsku, dodatkowo dwa w Słupsku i jeden w Kościerzynie. Są to sklepy specjalistycznego zaopatrzenia medycznego. Tak naprawdę pacjenci znajdą u nas wszystko, co będzie, co będzie dla nich niezbędne. Dodatkowo, jeżeli coś jest, czegoś nie mamy aktualnie w swojej ofercie, jest możliwość, żeby też ten produkt dla naszego klienta zdobyć.
Nasz sklep zajmuje się sprzedażą i montażem drzwi, bram, rolet i parapetów. Współpracowaliśmy z muzeum, współpracujemy z deweloperami, z różnymi rodzaju instytucjami i z osobami prywatnymi. Generalnie chcieliśmy się zaprezentować na rynku trójmiejskim.
Zajmujemy się warsztatami ceramicznymi, prowadzimy warsztaty grupowe, indywidualne, organizujemy wieczory panieńskie oraz integracje firmowe, także kierujemy naszą ofertę zarówno do osób prywatnych, jak i no właśnie większych imprez czy po prostu firm. Paintball ze mną wygrywa, jeżeli chodzi o wieczory kawalerskie.
Jesteśmy firmą, która istnieje tutaj od trzydziestu lat, już drugie pokolenie i cieszymy się dużym szacunkiem i renomą. Świadczymy usługi pralnicze dla mieszkańców Trójmiasta i okolic. Typowe usługi pralnicze, czyli pranie chemiczne, pranie wodne, maglowanie, prasowanie. Nasze pralnie znajdują się w dzielnicy Chełm i w dzielnicy Morena.